Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Pawel Sky i witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w odcinku, gdzie reagujemy na piosenki, moi drodzy. Tak, wiem, dawno mnie tu nie było, nie reagowałem na praktycznie żadne piosenki, ale moi drodzy, mój komputer mnie zawiódł, y, nie da się go naprawić, y, także dostałem laptopa od mojego brata, za, za co dzie- serdecznie dziękuję, bo przez to jestem w stanie nagrywać e, reakcje, z czego się bardzo cieszę. A wy jak się cieszycie, że seria powraca z reakcjami? Piszcie oczywiście w komentarzu, jaką kolejną chcecie reakcję. No i co, moi drodzy? Ja nie przedłużam, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, a my dzisiaj sobie zareagujemy, moi drodzy, na piosenkę Meduza Faraon. Zobaczymy. Yy, znaczy ja to kiedyś tam słuchałem, yy, także no, ale yy, jedna tam z koleżanek chciała, żebym zareagował na dwie piosenki, dlatego proszę bardzo. Nie przedłużam, lecimy.
Ona niby taka grzeczna, w D M-ach wysyła niegrzeczną fotę. Sorry, ja muszę już kończyć, lecę podpisać umowę. No co tam, halo? Dzwoni kurier z paką, na stół wjeżdża kawior. Medi to nie anioł, bardziej faraon. Na noc, chcę tu zostać na noc. Grzechom mówię szalom. Medi to nie anioł, bardziej faraon. Na sobie nowy dres,
Ogólnie ja tam tego Faraona tak zbytnio nie słucham, nie? Ale od czasu do czasu tam, nie wiem, sobie przesłuchałem tak z trzy razy, może cztery. I szczerze to siada, ale to... No fajne jest ogólnie, nie? Także no. Mega.
cały klub buja się. Na sobie,
Kurwa, to wielki ból jest?
no,
Jo, to wielki ból jest, ty.
na sobie nowy dres, cały klub buja się. Ona dba o mnie jak pielęgniarki. Prywatne show, trochę potańczy. W szufladzie trzymamy fajne zabawki. Zejdź trochę niżej. Roluje jak koła do gali Aurora. Ona prosi o autograf, lubi
Ej, ile Meduza wygrał walk? Z kim on walczył? Poczekaj, on walczył, z, pamiętam, że z jednym. Ale nie wiem, czy dał mu rewanż, bo podobno... Nie wiem, czy dawał mu rewanż? Kurwa, nie wiem. Jeżeli ktoś wie, ile e, Meduza zawalczył walk na Fame, no to niech napisze w komentarzu, bo jestem ciekaw.
numery na schodach.
Ona niby taka grzeczna, w D M-ach wysyła niegrzeczną fotę. Sorry, ja muszę już kończyć, lecę podpisać umowę. No co tam, halo? Dzwoni kurier z paką. Na stół wjeżdża kawior. Medi to nie anioł, bardziej faraon. Na noc, chcę tu zostać na noc. Grzechom mówię szalom. Medi to nie anioł, bardziej faraon. Na sobie nowy dres.
Ale taneczne ruchy.
Cały klub buja się. Na sobie
Ja tak jak mówię, ja to słuchałem już kiedyś, dlatego ja nie lubię mm, reagować na piosenki, które już słuchałem, bo to nie jest coś nowego, co odkrywam, wiecie? Dlatego jeżeli o, macie jakieś takie piosenki, takie wiecie, nie wiem, bardzo ciekawe, to podeślijcie, no.
nowy dres.
Zresztą podeślijcie takie, którą chcecie, żebym reagował, no. Tyle w temacie.
Cały klub buja się. Robię triki z Klaudią, ona robi z Pamelą. Zakręcę butelką, nie czekajcie na welon. Ale to buja, leje się woda.
Ale siata!
Powtarzajcie teraz kroki króla. No co tam, halo? Dzwoni kurier z paką. Na stół wjeżdża kawior. Medi to nie anioł, bardziej faraon. Na noc, chcę tu zostać na noc. Grzechom mówię szalom. Medi to nie anioł, bardziej faraon. Na sobie nowy dres. Cały klub buja się. Na sobie nowy dres. Cały klub buja się. Ale to buja,
No tutaj już sam refren tak szczerze pozostaje, nie?
leje się woda. Powtarzajcie teraz kroki króla.
Yy, no dobra, no co mam powiedzieć, no szczerze, no ta mega fajna. E, jedna w sumie według mnie z najlepszych, jeżeli chodzi o Meduzę, chociaż jest jeszcze Kongo, to jest też piosenka, która mi się bardzo podoba. Szczerze, coś takie mocne dziewięć na dziesięć, nie? Bo tam kilka rzeczy mi nie siada w tej nucie, ale takie mocne dziewięć na dziesięć bym dał, no nie? Także no. Moi drodzy, a wy jeżeli chcecie kolejny odcinek z reakcji, no to wiecie, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli się cieszycie, że w ogóle ta seria powraca z reakcjami na piosenki, pod, y, dawajcie jakby w komentarzu znaki, y, jaką, jakie kolejne piosenki chcecie. No i co? Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.